Dobra,
Dobra, kolejeczka. Zapraszam pana tu. Pier pierwszy pan w kolejce.
E, Dzień dobry, nazywam się pan Zdzisław. Przyszedłem po pizzę. Proszę, proszę otworzyć.
Proszę, proszę bardzo, pizza dla pana.
Kurwa, co to jest? Karpacja?
Pizza, pizza. Czekaj, zapalimy światło, żeby pokazać widzom.
Kupię.
<laughs> Pizza.
Wiesz co ja myślę o tej pizzy?
Co?
Ty nawet żadnej szynki nie widać. Nie zjadłem tego.
Kur... Nie no, jest szynka, jest szynka.
A wiesz co ci powiem? Za komuny się gówno jadło.
<laughs> To jest. I się ciesz, ci Pan Bóg dał.
Się się cieszy właśnie. Ja wezmę tego
Proszę.
Wandala. Poddaję się.
Wyrwij to porządnie, nie jak jakaś baba.
Wiesz po, wiesz po co mam dwie ręce?
No, następ...
Dziękuję, smacznego.
następny w kolejce. A ty co masz do powiedzenia, gówniarzu?
A ja mam sok.
Dobra, połóż tu i spadaj. Bierz pizzę i spadaj.
Something like you.
Dziękuję. Dziękuję.
Kurde, czemu byś nie da się używać myszki lewą ręką?